Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was bardzo możliwe, że na ostatni odcinek z gry, może nie z gry, <laughs> bo jeszcze mamy dwa dodatki do ogarnięcia i kurczę, ale ostatni odcinek z dodatku w grze Borderlands w wersji Enhanced, z dodatkiem o nazwie Zombie Island of Dr.
Coming. I don't care. I had this shit in stages, so it'd be more entertaining for me.
Ned. Ostatnio mamy ten... Nie, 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 nie podchodź. O kurde, zapomniałam, że jednak trzeba zejść na dół. Chciałam powiedzieć, nie podchodźcie do mnie. To tam się świeci? Aha, tam jest ten. Chyba do podniesienia ten eko. Eko z notatkami. Ale nie, będzie dużo zombiaków. 40 poziom wbijemy, to jest pewne na milion procent. Wydawało mi się, że coś tam się mi świeci. Co to jest? Może coś innego?
Zombie killing. This is new and different.
Chyba, że to jest jakieś dodatkowe coś.
He and I have hunted a lot of things. Skags, rat worms, even went after moth rat once.
Bardzo tak to wygląda.
These brain suckers are pretty freaky, but yeah, they're not so tough.
Boże, znowu te plujki głupie.
Still, I'm happy my best pal Steve is with me. Yo, Steve! One behind you! Forest is teeming with these zombie buggers, but so far, so good. Still, we've got to find this doc if we're going to get our reward.
Dobra, jedziemy, lecimy, ała. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma co marnować czasu. Nie. <laughs> Jak widzicie, u mnie to jest różnie. Czasem mówię, no dobra, zbieramy wszystko, a czasem mi się nie chce, żeby sprzedawać. Mhm. Skagołak.
Getting better all the time.
Już mamy, jej, ding, sleepless. Ding, ding, ding. Mamy już 40 poziom.
All right, what's Jacobs paying you? I'd offer to double it, but I'm poor as dirt after spending every cent I had into the recreational use of the undead as moneymakers.
A? Przy kościelnej
So far, not digging my plan in hindsight.
Nie, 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 nie ma opcji takiej. Zawaliłeś, chłopie. Ci ludzi, żeś zombiaki zamienił. Biedni ludzie. A wy tam siedzicie, co? Jeszcze żeście się nie zainteresowali mną. Moją obecnością w tym miejscu. Ja mogę skróty zrobić. Ops, mogę. <laughs> Skróty, skróty. Dobra, ja podniosę i tak przylecą tu i zaopiekujemy się nimi.
Dirk Smallwood here. The Jacobs Corporation has asked me, the world's famous Vault Hunter, stop the minor zombie infestation here in Jacob's Cove.
<laughs> Wyglądasz jak... No.
While this job is well beneath a man of my reputation,
Nie bardzo jak jakiś łowca. Jakiś pozer prędzej.
Daddy needs a new cheetah paw. Arr. My plan of attack is to hit these bastards where it hurts them the most.
O!
In they're no longer beating and in no way responsible for their ability to survive heart. What time is it? 8 o'clock? Swell. There should be no problem getting this dealt with before my mani and pedi at 9.
<laughs> Kosmetyczki. Jezus Maria. Chłopie, ty jesteś pozer i baba, a nie chłop. Chłop musi być chłopem, a nie babą.
I love this damn thing.
No właśnie pilnuję sobie tyłów, <laughs> bo u nich to jest norma.
It's like having another soldier on the critical GI.
Przody, tyły.
Spray 'em and stay 'em. Ha ha! Bullseye!
Obudziliście się, kurczę, zombiaki wszystkie. I oczywiście sami faceci zombiaki. <laughs> Usłyszeli mnie.
Nailed it.
Chcesz faceta, to masz, kurde. Tyle facet. Jezu, Jezu, ej, spokojnie.
Get hit.
Spokojnie. Nie mówię spokojnie. Zaś plujka, kurde. Maseczkowiec leci do mnie. O Boże.
Oh, that hurt.
Jak dobrze, że to się na granicy tam uspokoiło, bo mnie chyba coś tam... Mnie coś skręcało ostatnio i to tak porządnie. Boże drogi, mam nadzieję, że święty spokój będzie.
Bullseye!
Ale wy broni dropicie. Naprawdę. Sporo, sporo. Mózgów ile dropicie, bo że będę mieć miliony. Aha, ktoś tam jest rzucający czymś. Tam jest ktoś. Tylko on się chyba zblokował gdzieś tu przy wejściu na most. Tu, o, tu, tu, tu. Frankenstein. Tankuje. Popatrz, wieżyczkę ci rzucę, chcesz? Będzie ci wesoło. A <gasps> ja sobie mózgi pozbieram, no. Odejdź. Gdzie jest kolega? Jakiś ze skrzyneczką ładną dla mnie.
And leap my ass.
Okay, now you're just getting my dress all a twitter. If I have to get out of bed and kill you, I sure as hell will. Yeah, I'm echo communicating from bed. So what?
Powodzenia, raczej ci się nie uda. Naprawdę, to już etap jest wciskamy im zombiaki.
Nailed it.
Tyle, żeby trochę im to zajęło.
Ha ha! Bullseye!
No ale tak jak mówię, koniec, koniec, już koniec, koniec. Koniec, koniec. <laughs> Blisko końca. Raczej w tym odcinku będzie koniec, bo <laughs> tak wyjdzie, że będzie odcinek... <laughs> Jak tu pytają. <laughs> Jejku, jejku. <clears throat> Jakie wy słodziaki jesteście. <laughs> No kurczę, ej, słodziaki. Że co? Że go nie ma. Gdzie? Co to było? <clears throat> Zombiaki. <clears throat> Chrypkę dostaję od was. To jest zaraźliwe.
Like having another soldier on the field. I love this damn thing.
Gdzie to się wchodziło? Puk, puk, wpuśćcie mnie. Tylko, że jeszcze mamy ten do odebrania ostatni dziennik.
Oh my God. Steve is dead.
Oh my god.
I can't believe he's gone.
I really miss him. I can almost hear him. Hey, oh. What's that? Oh. Oh, my angel.
<laughs>
Steve! Hey, man. I thought you was dead.
Ta, znaczy nie, do ciebie nie.
What's that?
<laughs> Przytulić.
Oh. Oh, you want a hug.
Kaguś.
Me too, man. Come here.
Aps go za... <laughs> Miłego, smacznego tulenia, no. Dobrze, specjalnie zostawiłam, bo zaraz wchodzimy do walki z bossem. <laughs> Z Nedem. <laughs> Yeah. Yeah, już mamy bossa, Neda. <laughs> Ned. Boże, jak nie wiem, może nie znam za dużo Nedów w swoim życiu i tak dalej, ale za każdym razem mówię Ned, to mi się kojarzy Ned, ten Ned Simpsonów Flanders. <laughs> Ja sprzedałam coś złego, dobrego. No leczenie chyba mam, no nie? Mam ja w tym? Nie mam, kurka wodna. Leczenie zostawiam. Może sobie wrzucę, będziemy się na Nedzie leczyć. Necz, necz, necz. Jaki necz? Ned, Boże. Ned, ulecz mnie.
Well, you got me out of bed. Now I'm just pissed off.
Tak?
I love slippers. I love to wear them.
Kapcioszki.
Now I'm just gonna have to kill you.
No, kapcioszki. Musiałeś stać łóżeczka wygodnego, miękkiego, zajebistego. Ale no to dobrze, no uwielbiasz kapcioszki, no to ubrałeś te kapcioszki chyba, co? <laughs> Kapcioszki.
Target hit.
No i już za chwileczkę, już za momencik, tylko jeszcze sobie wszystkie szafki otworzę. <laughs> Wiecie, dla amunicji, może akurat jakieś leczonko wpadnie fajne. Uleczymy się. Czy ja zużyłam już wszystkie te? Chyba tak. No to niech będzie i takie leczenie. Tu też czasem może, ale... Dobrze, witajmy. Neda.
You smell like popcorn. Now I'm pissed.
Nie jadłam popcornu. Wkurzył się doktor Ned. Flanders się wkurzył. On raczej nie bardzo się wkurza. Szybko pójdziesz, Ned.
No to za łostrza chodzą w ruchu. Pokonam cię białą bronią, a ty kurczę co? No on nie jest taki bardzo szkodliwy wręcz. <laughs> A co się dzieje? No właśnie. <laughs> Runda druga.
It's not over yet.
Fajny pomysł. Holy shit. <laughs> Holy fucking shit. <clears throat> Chciałam to powiedzieć. Takie beznadziejne to. No tak, on się też zombifikował. Chociaż nie bardzo wygląda jak zombie, bardziej wygląda jak jakieś takie, nie wiem co to jest. Dobra, skaczemy do mrocznej przepaści. <clears throat> Podjadał sobie coś tu dobrego, jak widzicie. A na sam dół myślałam, że coś tu jest. Nic. <laughs> Jejku. Raczej nic mi nie wiadomo o skrzynkach, więc tu nie przejmujcie się, tylko lećcie na dół. Do Neda. Neda potworzaka, nieumarły. Czy on coś robił strasznego? Raczej nie. Nic mi o tym nie wiadomo. On raczej nie był jakiś strasznie, strasznie trudny i takie te rzeczy. Raczej był prosty. Tylko jeden boss dalej siedzi na mojej liście pod hasłem Nemesis, które nigdy nie pokonałam. Chromrax. Chromrax? Chromrax jest w tym w trzecim dodatku chyba? Chyba tak. Trzecim? Nie, chyba nie wiem, którymś dodatku. <laughs> Nie tutaj w tym. I on mnie... Ja go nigdy nie zabiłam jeszcze, więc mam nadzieję, że mi się uda. Ned Undead. Play me Ned Undead. <laughs> Koniec.
The Vault Hunters had stopped the evil Dr. Zed from...
I thought his name was Ned.
Yes, yes, whatever you say.
<laughs>
Where was I? Oh, yes. <clears throat> So, Dr.
No, mamy koniec.
Ned was stopped. Thanks to the courageous Vault Hunters. And me.
You? That doesn't make any sense.
What? You? Bedtime, you little...
Dobra.
Good night, dirty orphan.
Potworku. Night. <laughs> Koniec.
Mam bardziej to ten odtegować za długi ten niektóry odcinek był ostatni chyba. Ale spoko, 40 coś minut to nie jest spoko. Ewentualnie pierwszy mógł być, bo nie wiem, ja nagrywam jednym rzutem, bo potrzebuję nagrać jednym rzutem wszystko. Znaczy, <laughs> nie, wszystko. <laughs> Do danego dnia któregoś. On tu chyba nic takiego chyba nie dropił. Co tu dropło? Shotgun. Aha, jeszcze mamy to zadanie do oddania. Chyba tu nic nie ma. Nie przypominają mi się żadnej skrzynki w tej okolicy. Więc nie musicie się rozglądać za tak, jakbyście szukali. No nic tu. A tu też nie. Jak widzicie, nie był to jakiś strasznie długi ten dodatek. No i chyba reszta też nie jest właśnie taka jakaś bardzo długa. Dobrze, gdzie ja jestem? Dobra, i tak będziemy musieli pogonić naokoło. Mózg został jakiś? Został. Wydawało mi się, że po coś się te mózgi zbierało. Ja nie mogę sobie przypomnieć za żadne skarby. Po co?
Critical hit.
Po co, na co, komu to było? To po prostu tak się zbierało. <laughs> Bo potem w następnym dodatku, tym z atlasami, <laughs> tam będzie się zbierać korę, core, takie rdzenie, o, ładnie, ładnie po polskiemu rdzenie. To wiem, że tam, o, patrzcie, kocur, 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 nie, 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 może nie. No i tak oto skończyliśmy dodatek. Nie ma już zadań. <laughs> Skończyły się, wyszły mi zadania. Wyszły mi. A nie będę zaczynać w tym odcinku kolejnego dodatku, no bo to wiecie, to mam osobno zrobione. No, powiedzmy, dodałam tylko nazwy tych do większych dodatków do tych moich miniaturek tamtych wcześniejszych i tyle.
No kurde, 20-minutowy odcinek, nawet nie 20, tylko 18. Dobrze, może wam poopowiadam trochę ten, ocenię szybko dodatek, tak wiecie, żeby było troszkę dłuższy. <laughs> Spoko dodatek, jeśli o to chodzi. Kurczę, zombiaki, lubię zombiaki, więc były zombiaki i fajne były te zombiaki. Pomysł na tą lokację z Old Haven z powrotem, przemianowanie ją na Dead Haven. No też fajnie, bo wróciliśmy, chociaż wiecie, tam tych zombiaków to widzicie, na potęgę tu rzucali i to tak, no to wydłużało, kurczę, nam rozgrywkę i tylko po to one tam były, żeby was zatrzymać, żebyście za szybko nie skończyli, no bo to jest dodatek taki, no i nic więcej. Bronie jakieś, nie wiem, czy zazwyczaj tak było, że gdzieś tam w tych późniejszych Borderlandsach, jak wychodził dodatek, to gdzieś tam jakieś nowe bronie były chyba. W trójce bardziej, tak wiecie, dochodziły. A tak to, no nie wiem, jedna legenda, dwie legendy? Nie, jedna legenda. Ile mi to legend dropło? Dwie. Tata i... Tata, mama. <laughs> Ten strażnik dropnął, uderzeniowy młot dropnął. No i tyle, bo to jest to moje wcześniejsze, ta cicha noc też jest wcześniejsza i ten bojowy niszczyciel też jest wcześniejszy. Dwie na cały dodatek. A i tak, kurczę, pewnie i to bardzo możliwe na tak na 90% więcej będziemy dostawać ze skrzynek, ale to musimy skończyć następny dodatek, ten co teraz z atlasami mówiłam wam, że jest, i z claptrapami, rewolucja claptrapów w czwartym dodatku. No czwartym, no bo to było to, potem była Underdome, Moxxi. Nie wiem, czy tam wrócimy do tego. Musiałabym być najwyższy poziom, mieć jakiś tam sprzęt, czyli ewentualnie zobaczymy ten dodatek, ale tak jeden odcinek i to tak chwilę pokażę wam tą arenę i tyle, bo to nie ma sensu. No, ale to muszę skończyć właśnie te dwa dodatki, żeby sobie pofarmić skrzynki, <laughs> żeby się troszkę przygotować i zobaczymy w ogóle, na jakim poziomie skończymy grę. Liczę tak koło 50 coś może, a chyba jest 60, nie wiem. Bo jeszcze jest playthrough drugi i możecie sobie w taki sposób poziom podnieść do tego maksymalnego, chyba jest 61?
<clears throat> Jakoś tak, bo 72 jest w dwójce Borderlandsach, w trójce. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to mogło. No a my słyszymy się w kolejnym dodatku do Borderlands wersji Enhanced. Nie pamiętam nazwy. <laughs> Jak mówię, tam będzie nowa postać nam dojdzie, która potem ona się pojawia. Czekajcie, druga część. Czy ona w ogóle jest tam w drugiej części? No, nie wiem, nie, bardziej mi ten. Ona będzie grywalna, ona jest grywalna ta postać w pre-sequelu, ona jest grywalną postacią.
Burning daylight, fool.
I tyle chyba. No nic, <laughs> dzięki, cześć.